Nasze mamy. Słonik. Moja mama jest wielka jak góra słoniowa. Nawet lew ucieka lub przed nią się chowa. Lubię, kiedy razem wędrujemy sobie, albo gdy mamusia prysznic z trąby robi. Żyrafka. Szyja mojej mamy przypomina wieżę. Tak wysoka mama widzi każde zwierzę, drzew, zielone czubki i w gniazdeczkach ptaki. Jeszcze ciut podrosnę i też będę taki. Hipcio. Moja mama kocha błoto i ono jej służy. Jak to zdrowo, mówi do mnie, nurzać się w kałuży. Każdy by się chyba cieszył, mając taką mamę, z którą można siedzieć w błocie aż po uszy same.
Papużka. Moja śliczna mama czubek ma na głowie, dziobek zakrzywiony, piórka kolorowe. Szepce mi na uszko słówka trudne takie, bo chce, żebym była wykształconym ptakiem.
Kangurek. A moja mamusia wszędzie chodzi ze mną. Ma torbę na brzuchu nadzwyczaj pojemną. W tej maminej torbie jest bardzo ciekawie, szczególnie gdy z niej oczy i uszy wystawię.
Kaczuszka. Ja codziennie rano pływam sobie w stawie. Wspaniale się z mamą w chowanego bawię. Jak mama odważnie w wodę daje nurka. Jak mama się kłaniam znajomym z podwórka.
Bociek. Gdy mama wychodzi w kaloszach czerwonych, to żabki na wszystkie umykają strony. Chowają się paskudy gdzieś w zielonej trawie. Chyba sobie, mówi mama, okulary sprawię.
Żabka. Żabie dziecko prześliczne. Sama główka i ogonek. Ja wyrosłam już z kijanki. Cztery łapki mam zielone. Mama uczy mnie, jak skakać i jak się nie rzucać w oczy temu, co w czerwonych butach po zielonej łące kroczy.
Chłopiec. Ja też z moją mamą czuję się najlepiej. Razem kupujemy różne rzeczy w sklepie, we dwójkę sprzątamy, czytamy książeczki, na spacerze kamyczki wrzucamy do rzeczki. Wieczorem mi mama bajeczkę opowie, do serca przytuli, pogłaszcze po głowie.
Dziewczynka. Czy dziecko jest małe, czy też waży tonę? Czy ma wielkie uszy, czy mały ogonek? Czy jest w paski, w prążki, w centki, czy też w łatki? Ma cieplutki kącik w sercu swojej matki.